WhiteMan Venom Transparency. Dzisiaj jestem na komendzie. Oskarżyli, chcą mnie oskarżyć o dwa wykroczenia.
Proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja przyszedłem, mam dzisiaj wezwanie.
A do kogo? Bo pamięta pan?
No nie jest napisane do kogo, ale do wykroczeń. No to pewnie do pani Edyty.
Aha. Dobrze. Dobrze, to ja zadzwonię.
Proszę.
A jest tutaj pan Adrian. Pan Adrian. Adrian, no. No dzisiaj tak to było no dzisiaj.
Ta.
Dobrze, to proszę usiąść, zaraz podejdzie.
Dobrze. Dzień dobry pani.
Do widzenia.
Witam serdecznie. Panie Adrianie, mam takie pytanko. Czy byłaby szansa, żeby przenieść to przesłuchanie dzisiejsze?
Nie chce pani mnie dzisiaj przesłuchiwać?
No, mam inne czynności do realizacji i tak nie za bardzo mi to pasuje.
No to dobra, niech pani wyznaczy mi termin, to przyjdę pani.
Tak?
No jak pani pasuje, nie?
No bo pan często tutaj tak, nie będzie pan nic przy okazji robił na komendzie?
Nie, już tu nic nie mam do załatwienia, nie.
Nie? No dobra, to ja tam ustalę i zaraz przyjdę.
Dobra.
Się tak długo, przepraszam. Panie Adrianie, karteczkę, jakby pan mógł i dziękuję bardzo, tak? 6. Na 15.
Za 5 dni.
Tak, w tygodniu. No.
Dobra.
To super, dziękuję bardzo.
Dobra, proszę. A to nie może mnie pani dzisiaj przesłuchać?
Nie, bo mam inne właśnie czynności, jeszcze statystyka dzisiaj, koniec miesiąca i tak, bo to policjanci z drogi panu dali te wezwanie, nie? Na drodze tak jakby, tak? Na interwencji.
Nie, na przejściu granicznym.
No, ale chodzi o to, że wezwanie było wystawione nie przeze mnie, tylko przez innych.
No nie przez panią.
No i nie było to uzgodnione ze mną, nie? Ale jak panu nie przeszkadza, a jakby się coś zmieniło, to proszę zadzwonić, tak?
Aha. No dobra, dobra.
Dzięki.
Dobrze, do widzenia pani. Szkoda. Szkoda. Myślałem, że mnie przesłuchają dzisiaj.
Nic. To by było na tyle mojej aktywności na dzisiaj.